Paweł jest, dzisiaj byśmy powiedzieli, prawdziwym liderem. To znaczy kimś takim, kto tak pełni bardzo ważną funkcję we wspólnocie, ale nie wynosi siebie, nie dokumentuje siebie samego, nie dokumentuje swoich wielkich osiągnięć dla Kościoła rzymskiego, nie. Paweł dokumentuje trud, pracę wszystkich po kolei, którzy ten Kościół tworzą. Po najmniejszych ludzi. Ich nie ma, ich nie ma w żadnej litanii do wszystkich świętych, ich nie ma nigdzie w pamięci Kościoła. Nikt nie uznał ich za aż tak ważnych, ale apostoł tak, ale apostoł tak. To, jak on widzi ludzi, jak ich docenia, jak ich szanuje, w każdym elementarnym nawet dobru, którego dokonali. Nie, nie, nie mówi o sobie, przeciwnie, robi przestrzeń, żeby inni mogli się włączyć, żeby inni mogli być odpowiedzialni. A skoro tylko tak czynią, to on zrobi wszystko, żeby byli zapamiętani. Pamiętam, jak kiedyś była jakaś, już nie pamiętam która, rocznica y, założenia powstania Tygodnika Powszechnego i mój świętej pamięci mistrz, ksiądz profesor Kracik, napisał bardzo podobny tekst. Wypisał nazwiska i imiona wszystkich ludzi, którzy tworzyli Tygodnik Powszechny, z wyjątkiem redaktorów głównych, naczelnych, najważniejszych twórców tekstów. Za to powypisywał imiona, nazwiska sprzątaczek, ludzi, którzy układali czcionki, bo wtedy jeszcze tak drukowano. Nikt nigdy nie znał ich nazwisk. Tylko wydanie tej gazety było bez nich niemożliwe. Ale oni nigdy nie znajdowali się na żadnej pierwszej stronie i w wykazie najważniejszych ludzi. No bo oni, bo oni układali czcionkę. Właśnie, albo sprzątali, albo ktoś przynosił, podawał herbatę, albo tak jak to było w tej redakcji, chleb ze smalcem. Ktoś musi zapamiętać takie osoby. Jest święty Paweł w tym tekście niesłychanym przykładem kogoś, kto się odważa brać odpowiedzialność za innych. W Kościele, ale w jakiejkolwiek wspólnocie. Na pewno w państwie, na pewno w, jak, w każdej wspólnocie lokalnej.
Tak, wziąłeś odpowiedzialność za innych. Znasz ich po imieniu. Co o nich wiesz? Co potrafisz o nich powiedzieć? Jakie dobro oni czynią? Dlaczego oni w tej wspólnocie, której przewodzisz, dlaczego oni w tej wspólnocie są niezbędni? Jesteś tym lepszym przewodnikiem, im bardziej potrafisz mówić o nich, a nie o sobie. I kto to są ci, którzy z tobą pracują? Ile mówisz o tych, którzy z tobą pracują? Żeby nie było tak, że wszystko robisz sam i że tylko ty masz być zapamiętany. Zobaczcie, że to, do czego nas święty Paweł zaprasza, to jest rozumienie Kościoła, ojczyzny, miasta, województwa. Rozumienie nie w jakichś kategoriach abstrakcyjnych. Polska to nie jest jakaś idea. Polska to nie jest abstrakcja. Kościół to nie jest jakaś idea. Kościół to nie jest abstrakcja. Kościół to nie jest jakiś projekt pastoralny. Polska to nie jest jakiś program gospodarczy. I jedno i drugie nie jest na pewno żadnym tłumem, nie jest żadną masą. To, do czego nas apostoł zaprasza, to byśmy rozumieli te rzeczywistości jako rzeczywiste wspólnoty. Wspólnoty, w których się widzi ludzi, w których są zawarte relacje bliskie, trwałe, konkretne. Pan Jezus mówi, o jakie relacje chodzi? O jakie relacje chodzi? Co Pan Jezus mówi na ten temat w Ewangelii? Mówi, pozyskujcie sobie przyjaciół. Pozyskujcie sobie przyjaciół. Kościół, wspólnota przyjaciół. Ojczyzna, wspólnota przyjaciół. Ta katedra teraz, w której jesteśmy, bo nas łączy jedno i drugie, i Kościół, i Ojczyzna, to jest wspólnota przyjaciół. Nam na tym zależy. Pozyskujemy siebie, by być dla siebie przyjaciółmi.
Tego się nie robi w minutę, wszyscy rozumiemy. Słowo przyjaciel to jest słowo poważne. Relacja, która jest opisana tym słowem, to jest relacja poważna. Tego się nie zrobi tak. Jest coś ważniejszego, co można dzisiaj w Polsce robić? Jak budowanie wspólnoty przyjaciół? Gdzie przestajemy, przepraszam za słowo, gadać o abstrakcjach, o ideach, nie wiadomo o czym. Popatrzmy się po sobie, bo jesteśmy osobami. Mam imię, mam nazwisko. Każdy ma. Ten drugi, koło, który koło mnie siedzi. Odkrywam w nim przyjaciela, bo widzę w nim dobro i widzę, co czyni. I widzę, że bez niego nie mogę robić tego, co bym bardzo chciał dla tej wspólnoty uczynić, ale bez niego nie potrafię. Jest mi potrzebny, jest mi konieczny. Nawet jak to, co robi, jest malutkie. Mam napisaną jeszcze całą drugą kartkę, ale boję się zaczynać. Bo musimy zdążyć na uroczystości przed katedrą. Więc może właśnie w tym miejscu powiem po prostu amen, życząc wszystkim, żeby to się na nas działo, żeby to się w naszym życiu dokonywało i żeby się dokonywało zwłaszcza w tych wspólnotach, za które mieliśmy i ciągle mamy odwagę brać odpowiedzialność, tak jak Paweł wziął ją za Kościół rzymski. Bardzo wszystkim życzę, o to się modlę w tej Eucharystii, żeby się to Słowo Boże na nas objawiło. Amen.